To prawda, że oni tam bimber pędzą?
Tak. O, przepraszam.
Mechanizm obronny, taki nosi tytuł ten mój najnowszy film, krótkometrażowy co prawda, ale w planach jest dokręcenie kilku dodatkowych nowel, że tak powiem, i stworzenie z tego nowelowego, pełnometrażowego filmu.
Scena druga, ujęcie piąte, dubel pierwszy.
Wyszedłem od bohatera, chciałem pokazać kogoś, kto coś przeżył, ma jakąś traumę za sobą, chciałby ją może wyrzucić i wyszło mi na to, że dobrze będzie, żeby tym bohaterem był właśnie były żołnierz, który uczestniczył w misjach wojskowych.
Wiem, kurwa, że strzelałem, co z tą szybą jebaną? Szyba! Dobre. Jesteś tam, kurwa, jeszcze? Co jest?
Zatapia, że tak powiem, swoje złe i dobre wspomnienia w klubach, lokalach i próbuje nawiązać kontakt, może szuka jakiegoś zrozumienia.
Masz jakiś problem? No mam.
Mamy naszych ludzi na każdej uliczce, także rynek jest zatrzymany w całości. Stanął, Straż Miejska też stanęła, nie wiedzą, co się dzieje.
Jakbym nie lubił, to by powiedział, a zrób sobie zestaw usiądź na krześle, ale nie, muszę tak się ubrać.
No bo dopiero ja później robię teoretycznie krok, jak jeszcze wtedy mówię, czy jest tego pewien.
To na razie zróbmy po kolei, każdy jeden. Michał Żurawski gra główną postać. No i to już jest jakby kolejne moje spotkanie z nim na planie filmowym, serialowym, także bardzo dobrze mi się z nim współpracuje. Uważam, że on jest takim aktorem, który potrafi wszystko zagrać.
Teraz poproszę prawdziwą amunicję.
A bo oczywiście, że tak, kurwa, i ruszcie dupy!
W filmie to tak atrakcyjnie wygląda, nie? A tutaj... Umówmy się.
Kogo grałam? Grałam żonę głównego bohatera, która nie lubi, jak on przychodzi bardzo pijany do domu. Poleżeliśmy sobie w łóżku trochę. Świetnie. <laughs>
Jezu. Robert, znowu.
No wiadomo, że przy takich projektach spotykają się ludzie, którzy mają pasję i to jest najfajniejsze. Wtedy wszyscy chcą, żeby było dobrze zrobione.
Bardzo w sumie krótki epizod, aczkolwiek trudny, bo pies musiał się wyciszyć i spokojnie zachować. No i wszystkie odruchy, łapanie za szyję, za kark, pies tego bardzo nie lubi. No i nie mógł na to zwracać uwagę, no co zobaczymy, mam nadzieję, poradził sobie doskonale. Buziaczka. Dostaniesz. <laughs>
No, zagrałam tam kokainistkę, jeśli tak można powiedzieć. Totalnie zagubioną dziewczynę, która jakoś nie może się za bardzo znaleźć w tej rzeczywistości. Szczególnie rzeczywistości chyba takiej konsumpcyjnej i kapitalistycznej. No i próbuje jakoś żyć ponad to. Najwyraźniej jej to nie wychodzi bez polepszaczy i ulepszaczy.
Ja pierdolę.
No dzisiaj kręcimy takie sceny właśnie z wojny jakiejś gdzieś na Bliskim Wschodzie, które są o tyle skomplikowane, że są po pierwsze drogie, bo najdroższe w całym filmie, będą najkrócej trwały w nim, kilka minut może.
Dwie kamery, jedna idzie tam na górę, gdzieś pod górkę.
Korzystaliśmy tutaj z pomocy wielu grup rekonstrukcyjnych.
Ty tam napierasz, kurwa, wiesz. Ty jesteś tam pan taktyczny, kurwa. Strzelasz.
Chłopie, ja jestem logistyka i transport.
A ty kim jesteś?
Ja jestem, kurwa, tak pluł krwią, kurwa.
Tutaj na udo już.
Wiesz, no wywaliło go to, tylko nie na pistolet. Posmaruj sobie to trochę tak, żeby bardziej o. Olej trochę na ten.
Generalnie bazujemy na sprzęcie oryginalnym i prawdziwym. Czyli jeżeli przywozimy broń, jest to broń prawdziwa, używana przez wojsko, pozbawiona cech użytkowych. Wszystko ma certyfikaty Centralnego Laboratorium Kryminalistyki Komendy Głównej Policji. Są to prawdziwe karabiny, takie jak używa wojsko podczas misji w Afganistanie. Są to takie same mundury, takie same kamizelki, dokładnie te same hełmy, ten sam sprzęt.
Amerykańskie te hełmy są wzorowane na niemieckich z 16 roku, nie?
No. Jeśli chodzi o broń wojskową, to są karabinki Beryl. Dla drugiej strony mamy karabiny Kałasznikowa, mamy SWD. To wszystko, co jest popularnie używane przez talibów w Afganistanie, to po prostu mamy ze sobą.
W rzeczywistości taki lekutki?
No, a weź tak bardziej tak bezwładnie, wiesz.
Wywaliło cię, o może, ale to nie wiem, czy on coś tam...
O, no i...
A może...
No ale to fajne jest przez to tak.
A weź sobie z pistolet zabierz, żeby cię...
Nie, nie róbcie zabitego Niemca. Bo zawsze Niemiec wisi na drzwiach.
No, w Afganistanie gram sanitariusza, to jest poważna postać.
Tylko jak Michał podbiegnie, to wtedy się obrócisz, dobra?
Ja generalnie nie opuszczam wozu.
Akcja! Po 5 sekundach się odwracasz powoli. Michał.
Co jest kurwa z tą pizzą tak długo? 2 godziny temu zamawiałem pizzę! Dawaj ją! Chłopaki głodne tam leżą!
Też bardzo skomplikowana scena na lotnisku wojskowym, gdzie żołnierze szykują się do wylotu na misję. No, wymaga, wiadomo, wielu pozwoleń, załatwiania, bo jednak to jest wojskowe lotnisko zastrzeżone. Wiadomo, każdego statystę grającego żołnierza trzeba ubrać, oprzyrządować też w jakimś tam stopniu go zaznajomić z akcją. Także są to skomplikowane sceny i to nie jest najważniejsze. Właśnie najważniejszy jest ten cały efekt, który wyjdzie i nikt tam nie będzie pamiętał o tym, jak trudno było to nakręcić. Śmiejecie się, gadacie tu kawały, opowiadacie, pokazujecie sobie coś. Zamyślony tutaj myślisz sobie o tym, że możesz tam zginąć. Chwilę tam patrzysz, kurde, wiesz, może patrzysz, kontemplujesz ten las i kurde to niebo, które ostatni raz widzisz i z powrotem wracasz na ten i ja ci mówię, wtedy odchodzisz.
Sytuacja jest skomplikowana. Jestem wewnętrznie rozdartym żołnierzem. Szanowie? <laughs> Szanowie, kurwa. Miałem mieć tu interes, miałem prowadzić lodziarnię. Dobra, jedziemy.